Oczywiście, bo jest to najczęściej powtarzającym się pytaniem. Także już Wam służę z odpowiedzią. A więc tak, Fame M M A jeszcze, jeszcze do września wiązał mnie kontrakt. Także, Także omijając zbędne szczegóły całej długiej, zawiłej historii, jak to się stało, musiałem poprosić po prostu o zgodę na to, żeby móc zawalczyć w jakiejkolwiek innej federacji. I taką zgodę otrzymałem na całe szczęście. Wam też chodzi też akurat czemu ta walka jest tutaj, a nie po prostu w Fejmie. No co, ja ze swojej strony mogę powiedzieć, że po prostu już czekam no, od siódmej gali, czyli praktycznie trzy gale za nami. Teraz dostałem tylko informację, że na razie dla ciebie nie mam rywala. No ja domyślam się, o co chodzi. Chodzi o to, żebym miał po prostu jakiś konflikt, jakieś dymy. Jakbym miał jakiegoś takiego oponenta, którego bym bardzo nienawidził, to na pewno bym dostał tą walkę. No ale nie lubię jakichś tam sztucznych konfliktów. Cały czas trenuję, jestem w tym treningu, no to kurde, no czuję też głód, chciałem, chciałem po prostu zawalczyć. No i pojawiła się taka propozycja i no to nie będę też y, mówił, bo to jest to propozycja nie do odrzucenia, także tutaj nie ma co się doszukiwać jakichś tam afer, bo w miarę to wszystko zostało polubownie y, rozwiązane. Y, a w swojej przyszłości to na razie wam nie zdradzam, zobaczycie sami zresztą na bieżąco, co się będzie działo. Skupiam się głównie na tej walce, później na pewno pojadę sobie na wakacje, no bo przez te przygotowania nie będę miał żadnych wakacji, a później się zobaczy, więc bądźcie czujni i obserwujcie i będziecie też wiedzieli wszystko. Tak w ramach ciekawostek mogę wam powiedzieć, że to była piąta propozycja, którą dopiero przyjąłem e, odnośnie różnych walk. Jak mówiłem o tej propozycji nie do odrzucenia, to nie miałem na myśli pieniędzy oczywiście, tylko po prostu właśnie rywala, do którego darzę dość dużą taką antypatię. No po prostu nie, jeszcze jest dużo rzeczy, które, rzeczy, które wam po prostu w przyszłości opowiem. Na razie nie będę wszystkiego zdradzał, ale to nie jest tak, że zaraz tam wchodzimy, będziemy się wyzywać i w ogóle. No fajnie, fajnie po prostu będzie dać sobie po ryju. Po prostu, no. Dzisiaj daję wam po prostu takie preludium, zajawkę wszystkiego, co się będzie działo. A na resztę po prostu musi czekać na trailery, na
Grzech w twoim oku, modły do bogów w mojej głowie ciągle melodia jak wojna i pokój. Ciągle ktoś mi każe biec, krzyczy filozofia zen.